Cześć, witam Was na swoim kanale, na kolejnym wędkarskim filmie. Tym razem mają być duże okonie. Mamy marzec, czyli wiosnę i to jest okres przedtarłowy okoni i to jest najlepszy okres na złowienie najbardziej grubych, najbardziej ciężkich, wielkich okoni. W tym celu z Mateuszem i z Tomaszem przyjechaliśmy do sławnej Holandii. Zamierzamy spędzić tu cztery dni na wędkowaniu i będziemy starać się dla Was złowić wielkiego okonia. Dzisiaj odcinek rekonesansowy. Kolejne będą już typowo tematyczne. Zamierzam sobie zrobić challenge z chłopakami i każdego dnia w miarę możliwości postaram się dzielić dzień na pół i testować za każdym razem dla Was nową okoniową przynętę. Jakie to będą przynęty, dowiecie się z kolejnych odcinków, a dzisiaj zapraszam Was na wieczną Holandię, no bo nie mogło być inaczej. Nie może być flauty, nie może być słońca, musi być szaro, buro, ponuro i wiecznie. Próbujemy się przebić przez wielkie fale, próbujemy znaleźć się po drugiej stronie i poszukać okoni, bo tak naprawdę nie znamy tego miejsca, nie znamy tych łowisk i będziemy się posiłkować echosondą Raymarine i własnym doświadczeniem, żeby znaleźć potencjalne dobre miejscówki. Patrzcie, czy jakieś nam zagrają i właśnie jakich miejscówek szukamy. Czy będą głęboko, czy będą płytko. Bawimy się i próbujemy. Potem sprawdzisz historię.
Jednak zanim wypłynęliśmy, musieliśmy przebyć długą podróż. Tysiąc kilometrów i ponad dwanaście godzin w samochodzie. Później przebranie sprzętu, zmontowanie, pakowanie i w końcu wymarzone wodowanie naszej łodzi. Jednak wypłynięcie nie było takie łatwe, a łowisko przywitało nas dramatyczną pogodą. Ale się nie poddaliśmy.
Oj! Oj, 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 powiem wam, że nie, nie jest ciekawie. Może dociąży dziób, nie bardzo. Nie jest ciekawie, nie wiadomo, czy w ogóle wypłyniemy. Próbujemy wyjść z portu. Są krzyżowe fale, są potężne te fale. Eee, no i tak być może się rozpocznie nasz pierwszy dzień rekonesansowy w Holandii, że nie będzie łowienia z łodzi.
To co? Zaczynamy, jednak się ustawiliśmy.
Zaczynamy. Bum.
Bum, parę tych. Parę ech było tu gdzieś przy brzegu. Tu, tu gdzieś przy brzegu parę ech było. Biorę wędę. Wykonuję pierwsze rzuty. Nawet tu widzicie po drugiej stronie, gdzie się przebiliśmy, jest problem z silnym wiatrem.
Ja was przepraszam.
I teraz ile gram? Założymy dwanaście na razie. Mamy pod sobą siedem metrów, czyli głęboko, ale wiatr wiatrem. Cienka linka, żeby coś było czuć. Nie będzie finezji w tym. Cienkie linki zero zero osiem tutaj mam, bo to taki zestaw naprawdę okoniowy. Oj, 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 coś tu mi szaleje.
O!
No dobra, wieje. Przepraszam za dźwięk, ale co zrobić? Iśtawio.
To.
Ja zrobiłem pierwszy.
Zrobisz? Mówisz? Brudna woda.
A ty Karolinę se wyjąłeś, dobra.
No to macie ten, no to tak wiecie, no nie będę was powtarzać, nie?
Brudna woda. Dobra, trzeba na pewno agresywnie.
Może tak być, nie?
Pewnie, że tak. O, takie coś. <laughs> Tomek naoglądał się filmów, to ma. <laughs> Chyba ten dzień przejdzie do historii. Trzeba by chyba się jeszcze bliżej brzegu ustawić, wiesz? Przy, przy kancie, no bo to tak mocno nas spycha do boku, do, jeśli chodzi o rzuty. Że mi się wydaje, że trzeba tak tym pilotem w stronę tamtej górki, nie? Tego cypelka. Pyknąć i może będzie ok. No i zaraz chyba rękawiczki poszły. Już tak nie musimy naprawdę dużo, trzy ryby, nie? Wszystkie na pięć dych. <laughs> Kurwa, powiem ci, że to się tak buja, nie?
No, kurwa.
Ryba! Jest! Były, były pojedyncze echa. Były pojedyncze echa. Proszę, bądź okoniem.
pięćdziesiąt.
Sandaczyk.
Jest, sandaczyk jest.
Sandaczyk.
Jest ryba!
Powiem wam tak.
Jest ryba!
Jeżeli chodzi o te warunki, Jeżeli chodzi o te warunki i to, co tu się dzieje i nic nie było czuć, z dna zebrał, a wcześniej jeszcze miałem branko, takie pojedyncze na dnie coś leży.
Brawo! Panie, przekazuję.
To ja wam powiem tak, yy, zasłużyliśmy. Ta ryba dzisiaj nie trafi do wody z powrotem. My ją dzisiaj pysznie zjemy na kolację. Dlatego, że jedną rybkę rozsądnie można wziąć i posmakujemy sobie holenderskiego sandacza. Aby nie ostatnia dzisiaj.
Brawo.
No i przez to, że jest tak mętna i brudna woda, to założyłem seledyna i seledynową główkę.
O, zadowolony?
Bardzo. W końcu pierwsza ryba i pierwszy opór.
Czekaj, zrobię zbliżenie jeszcze na tego stopera.
No.
Ło, ale zarąbiste ujęcie. Moment. Jak mnie tu buja.
Nie da się łowić, nie da się łowić.
No na dzisiaj nie jest ładne, może jest ładne, ale kurwa na dzisiaj to jest...
Coś szukamy. Zobaczcie, zobaczcie. No nie da się nigdzie popłynąć i nie da się łowić. Walimy, mówię ci, tam w róg, tam jest taki port. Tam się gdzieś pokręcimy, spróbujemy znaleźć trochę spokojnego.
Dobra, silnik do góry.
Czy możemy powoli płynąć, nie? Lewo, prawo, lewo, prawo, koło takiej trzy, pięć, trzy, pięć i szukać, no może coś przez przypadek trafimy, tak? Więc, więc no, jest ciężko. Aucie jest dobre. O, uważaj, bo kamera. Wiadomo, że człowiek jedzie i chce nagle, nagle, żeby były ryby, nagle, nagle, żeby były te wielkie okonie, ale tak się nie da. Warunki nas dzisiaj pokonały, nie możemy zrobić rekonesansu, nie możemy się poruszać, poszukać tych ryb. Tak naprawdę zostało nam dwa procent zbiornika do łowienia. <laughs> Już w górę nie popłyniemy już, tylko powoli w dół. O jakąś dyszkę, co? No tak, słuchajcie, no warunki są jakie są. Teraz naprawdę przepłynęliśmy, nie wiem, dziesięć kilometrów, yy, żeby się schować za taki tutaj wał. Tak czuliśmy, że tu będzie spokojnie. Tu jest taki naprawdę fajny, fajny obszar. Ja tu złowiłem trzy ryby kiedyś w godzinę w czterdzieści dziewięć do czterdzieści dziewięć osiem, także wszystkie grube, grube ryby. Widać, łódka jakaś się kręci. Więc teraz o, herbatka. Tam już się zaraz, zobaczcie, robią piersi. Jemy, odpoczywamy, nabieramy chęci, myślimy, że z wieczora trochę też siądzie i próbujemy tu namierzyć jakieś okonie. No może są tu, może tu są i dzisiaj jeden wyjedzie, bo na razie nie wychodzi nam ten rekonesans ze względu na tą niedobrą, paskudną, przeszkadzającą nam pogodę. No no wiatr, wiatr, wiatr. Niestety Holandia, wieczny kraj.
Pierwszy dzień nieładnie nas przywitał. Oj, nieładnie. Aby następne były lepsze. Ryba? Ryba.
Tak.
Nie?
Tak.
Jeszcze na wieczór ewentualnie można.
Czy ryba? Ryba. Ryba.
Ty coś jest.
Ale coś podhaczone chyba jest. Zawsze, zawsze to
Czekaj, czekaj, wezmę ten, cumę, cumę. Ryba, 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 ryba.
Sandacz.
A, sandaczyk podkacony.
No mówiłem, że lotniskiem siadają, dlatego nie mogliśmy wciąć.
Aha. Dasz radę? O ty, bo się złamie. Dałem cumkę, dałem cumkę. Jakieś rybki widać teraz na sondzie.
O. O.
O, taki szybki bil.
O. Szybki.
Ale jest zaliczone.
Zaliczone.
Śmierdzi ryba ręką.
Hop.
Mateusz, teraz ty. Mateusz miał dwa brania. Dobre, nie mówiliśmy wam, nie pokazywaliśmy, bo co tu pokazywać? Przed chwilą pompa poszła, widzicie to? Tam, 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 o i tam. <laughs> No i końcówka deszczu jeszcze. No dobra, cumkę rzuciłem, jakieś rybki pod nami, prawa strona dosyć ciekawie. Więc trzeba próbować. Tak, to ta ryba, co, co, co była pod przetwornikiem. Podbierak. Widziałeś, że podrzuciłem, nie?
No sandacz chyba, czy okon?
Być może, no. Podrzuciłem, była ryba pod przetwornikiem duża. Dwa metry, sandacz, widzisz?
To jaki ładny.
Jest. <laughs> Rzuciłem dwa podbicia, strzał! <laughs> I ryba! Ładnie pokazało krechę, bo znowu dryf zaczynamy. Przyjechaliśmy na płyciznę. To jest drugi nasz dryf. Na, na pierwszym dryfie był ten mały sandaczyk i, i dwa brania Mateusza. Mówię, zróbmy drugi dryf. I płynęliśmy na płyciznę dwa metry wody i takie piękne echo na, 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 na zakręcie. I tak rzuciłem pięć meterków. Dwa podbicia, strzał. <laughs> No to nie okoń, ale ładny sandacz.
Piątka.
Dlatego oczywiście już wypuszczamy, bo za duży, także ogrywamy, wypuszczamy i co, walczymy dalej. Ale jest grubasek. No i co? Założyłem ty pierwszy rzut tym sliperem mlecznym, nie? Co w tamtym roku łowiliśmy. Pierwszy rzut, taki przypadek, no była ryba. Zgarnęła, ale chcą go. To możemy w ten taki dół zrobić, zobaczyć, czy tam coś rysuje. Tam właśnie kiedyś pierdolnęliśmy też dwa czy trzy duże garby i sandacza, nie? I tam potem jak byliśmy drugi raz, to też były ryby, nie? Tam dwa razy byłem i dwa razy były ryby. Taki naprawdę spory kant, spory dół, ale były zawsze tam ryby, nie?
Wiesz, to i tak już pod kątem tego, nie? Już yy, na drugą stronę jakbyśmy się przebili, nie?
Ryba.
Ryba?
Tak.
Dobra, dobra, dobra.
To może być okoń, panowie.
Nie, nie, chyba sandacz, bo widziałem, że białe, ale na spokojnie holuj, na spokojnie.
Spokojnie. Nie pokojowo. Spadł. Nie, nie.
Powolutku.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Cały czas napięcie tam robi.
Ryba se... Na... Cały czas napięcie i jedzie z nią, jedzie z nią.
Nie popuszczaj. Spokojnie.
No to jest dobry zander chyba. Tak, dobry sandacz.
Dobry sandacz.
Dobry sandacz. Dobry, dobry jest, siedemdziesiąt. Brawo! siedemdziesiąt.
Ale pstryczek taki, wiesz, taki po prostu, taki, taki pink.
Ja wiem, że to nie okoń, ale na razie ryba dnia, pięknie.
Brawo.
Najpierw cię ogram, potem ci zrobię zdjęcie.
Zobacz, gdzie ma gumę.
Zobaczcie, gdzie ma gumę. Ho, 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 nie widać.
Oho, ho.
Nie spadłby ci raczej.
Nie, raczej na pewno nie.
Yy, proszę, czekaj, bo tu wędkę powiesz, proszę, odchodź sobie.
O, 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 o.
<laughs> Powiem wam, tego jeszcze w życiu nie widziałem. Zaraz wędka się złamie. Mateusz, ja tego nie widziałem jeszcze, jak żyję. Było to cudowne. Ale zobaczcie to. Troszkę niżej jak możesz.
Piękna rybka.
A, za nisko. A da. Piękna, zobaczcie, jaka piękna, gruba ryba. Jaki piękny sandacz. No cudowny, naprawdę cudowny jest ten sandacz.
Cudo.
Ciężko wytniemy.
Leci do wody, naprawdę piękny, gruby, biały zbój. O, i tak samo poszedł.
Poszedł.
Jeszcze raz.
Dzięki.
No i jakoś się bronimy na tej płyciźnie. Dwumetrowa płycizna, słuchajcie, znowu.
O, dwumetrowa woda.
Tu jest, o, patrzcie, no nie, przepraszam, tu już jest trzy metry. Ale się chwilę jeszcze dryfowaliśmy, nim postawiliśmy cumę. Także ryba z dwuipółmetrowej wody, Mateusz. Pięknie. Tomasz, zbroj się.
Proszę?
Zbroj się.
Ale złapałem przecież rybkę.
Tak, tak, ale zbroj się, bo widzę, że się zbroisz i rzucaj i teraz ciebie fotografujemy.
Nie, no ja mam rybkę złapaną.
Ja wiem, że ty masz. A co ty zakładasz?
Nie tutaj, nie ten teges. A ja takie tam małe coś.
A, takie tam, no dobrze.
Takie tam małe coś.
Ma. Podbieraj. Mateusz nagrywa. Ja nagrywam.
Dobra.
Dobra ryba, widzę, nie? Widzę, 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 że dobra, dobra, dobra ryba. Zobaczcie, Tomek ma. Założył małego riperka.
Uważaj tylko tam na aparat z tyłu.
Dobrze, dobrze. No, dnem, nie?
Tak.
O, no zander, mówię, dobry zander. A może okoń?
Nie, za mocno trzymasz, nie wygląda.
A sam tu zrobiliśmy ten dryf. Ja pierdzielę!
Pięćdziesiąta.
Jest, to masz!
Pięćdziesiąta.
Jest, kurwa, jest, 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 jest.
Pięćdziesiąta.
Jest, jest, stary, kurwa, jaki, jaki okoń, jaki okoń zajebisty.
Nie wierzę.
Mówisz, nie wierzysz, że za, za mocno trzyma, bo to są te mocne ryby, to nie jest sandacz, to jest okoń.
Za mocno trzyma.
Ale jebłeś rybę, stary, ale jebłeś rybę.
Stajesz do słońca, z nim robimy piękne ujęcie.
Miareczka, miareczka.
Nie wierzę.
Są tu, z tymi sandaczami są tu, to też są okonie.
Nie wierzę.
I teraz sobie pomyśl, że mogłeś mieć dwa okonie.
A miałem, a wiesz co miałem? Takie dziwne przytrzymanie, nie? I od razu wiesz. Widziałeś, jak mu tam wcięłem?
Ile gram założyłeś?
Siedem.
Siedem i mały riperek, fajnie. Akurat pod, podpasowało. Jaka ryba! Dzisiaj jest piękny dzień. A tak źle się zaczął. A taki zły rekonesans, a taka zła pogoda.
To będzie pięćdziesiątka. Jak słowo daję.
Wyciągajcie miarę, ogrywamy rybę i ją wypuszczamy.
No. Trzymaj, Tomku. Czyń powinność.
Jest, mistrzu, jest! Tego przyłóż. O, dotyka. No.
Panie.
Zobacz. pięćdziesiąt i jakieś tam milimetry. pięćdziesiąt i jakieś milimetry. Zrobiliśmy to, co chcieliśmy. Mała paść pięćdziesiąta na tym wyjeździe i padła w pierwszym dniu.
Robię. Najpierw robię ujęcie.
pięćdziesiąt trzy.
Teraz wam zrobię zdjęcie.
O.
Sekunda.
pięćdziesiąt trzy milimetry, słuchajcie. Zobaczcie to. Ja pierdzielę, zobaczcie to.
Nie wierzę.
<laughs> No, marzenia się spełniają, marzenia się spełniają w Holandii.
Nie wierzę. Nie wierzę. Płyń.
Na takim jeszcze ciężkim wyjeździe, na takim ciężkim dniu, bo wyjazd będzie na pewno prześliczny. Ale na takim ciężkim dniu, nie? Dowalone. Zasłużone na drinka.
Dzięki, panie.
Stary, mistrzu. Piękny. Słuchajcie, no ostatnie nasze miejsce, zobaczcie, zachód słońca. Po pięć rzutów robimy tak naprawdę. Jesteśmy na pięciu metrach i mamy zejście na potem trzydzieści, ale na takie dziesięć piętnaście metrów zejście chcemy tak do góry po blacie wjechać, zobaczymy, czy coś się wydarzy. Ja już tutaj szukam jakiejś odpowiedniej blomby. Nie wiem, czy osiemnastka trochę dużo, może sobie tak lightowo czternasteczkę założę. O, do tego takiego złocisza próbujemy. Po pięć rzutów i będziemy już chyba kończyć. Bo dzień się kończy. Ryba? Myślałem, że hamulec usłyszałem. Chłopaki tu mnie zaraz o zawał serca normalnie przyprawią. Tamte miejsce było bardzo płytkie. Jak widzieliście, się sprawdziło, a to miejsce jest bardzo głębokie. Także wiśtawio.
O!
Tak, po skosie, po rancie.
Tak, po skosie, po rancie, od lewej tak naprawdę po prawej, albo może od rantu do rantu, takie zróbmy sobie sto osiemdziesiąt stopni, to tam każdy rzuci jakoś, no to będzie ok, nie?
A jakimi główkami rzucacie?
Proszę?
Jakimi główkami rzucacie?
czternaście gram. Ja założyłem. Myślę, że między dwanaście a szesnaście to jest takie, wiesz, głęboka woda. I powolutku. Ale zobaczcie tam jaki... Zobaczcie to, jak się słońce odbija w tych chmurach.
No.
Cudo, nie?
O, o Jezu!
Miałeś rybę?
Kurwa, i to ja! Jakie branie!
Tak? To mogą być te sandacze.
No!
No to ciąć, ciąć, czyli na płytkim, nie? Mieli, miałeś.
Wyrwałem się, wiesz, z kamienia. Zszedłem z kamienia i wziąłem.
No, no, no. No widzieliście, Mateusz miał branie pod samym brzegiem. A ja głęboką wodę. Albo może słyszeliście. Ryba! Jest! Teraz jest kwestia. Co? <laughs> Wygląda mi na okonia.
Jest komórki.
Nie, niestety mały sandaczek. Aj, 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 no rybka, rybka jeszcze na zakończenie dnia, słuchajcie. Na szybciutko. Ech, malutki sandaczyk. Aj, ale pięknie zeżarł, nie?
Pięknie to.
Pięknie. No jest. Piękny smoczek. Ale masz... O! Dobrze go wpiąłem. Szczękościsk. No maluchu. Leć. Powiększaj. Okej, okej, okej. Bierzesz podbierak? I Mateusz na koniec jeszcze wieczorną rybę. <laughs> O zachodzie słońca już mieliśmy zwijać, a już zwijałem ostatni rzut. No, dobrze daje. Na spokojnie, na spokojnie. Patrzymy, co to będzie.
Pompy pomp. Chyba że nie idzie. A jak nie idzie, no to może być dobry sandacz. Ale po co rozkręcałeś? Dobra, dobra, spoko. Spoko, spoko. Ale ładnie dnie. Nie widać jeszcze ryby? Coś tam za... Sandacz. I sandacz na koniec jeszcze.
Super.
Pięknie. Pięknie, stary.
I na ten, na sliperka seledynowego.
Na sliperka zielonego. Zobaczcie. Jak zechlany. No i co? Odłóż sobie węteczkę. O, i zrobimy szybkie wypuszczonko.
Dokładnie.
No piękny jest. Kolejna ryba. Wymiarowa, piękna ryba. Ale ma ogon piękny, śliczny taki, nie? Zdrowa. Naprawdę zdrowa, piękna ryba. I zobaczcie to. Zielony, nie? Pięknie go zgarnął.
Nie.
I leci. No i na zakończenie ja już nie rzucam graty. Ja już nie rzucam graty. No i widzicie, jakie wędkarstwo potrafi być nieprzewidywalne i za to właśnie je kochamy. Najpierw zniszczyła nas pogoda. Nie mówiłem wam o tym, ale wypłynęliśmy dopiero w południe o dwunastej. Męczyliśmy się, stwierdziliśmy, że płyniemy na płytki blat, który wiedziałem, znałem z innych lat. Tam zjedliśmy obiad i Tomasz złowił swojego największego okonia. My złowiliśmy piękne sandacze, swoje P B, które nie zapomnimy na pewno do końca życia.
Mamy to!
I teraz na koniec jeszcze Mateusz złowił ładnego sandacza. I za to właśnie kochamy to wędkarstwo i po to jeździmy na ryby. Trzymajcie się cieplutko. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i życzymy wam takich pięknych wypraw. Elo.
Halo.
Graty, mistrzunio jeszcze. <laughs> Kurde, mordo ty moja.
Ej, to ja też do Bazila.
Aaaa!
Just the way you like it. So good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.